Na ostatni dzień sobie zamówiliśmy śniadanie do basenu, nie do łóżka. Floating breakfast. Także zaraz sobie będziemy jeść <laughs> w wodzie. Nie powinno się jeść w wodzie, a na pewno pływać po jedzeniu, ale my nie będziemy pływać, tylko będziemy sobie szamczeć. Także bardzo ładnie to wygląda. Elegancko. Jeszcze sobie zaraz kokosika może uderzymy jakiego. Kupiliśmy kawusie, kupiliśmy herbatki w tej kawiarni, w której byliśmy poprzednio. Polatałem trochę dronikiem, bo jest naprawdę petarda widoczek. Teraz się właśnie pakujemy i zmieniamy miejscówkę. Jedziemy na koniec wyspy, jedziemy na sam wschód do Amedu, czyli można powiedzieć, że to jest w ogóle w drugą stronę Canggu, nie? W sensie to jest druga końcówka wyspy. Czeka nas długa droga, bo jest to prawie 100 km, także będziemy jechać jakieś 2-2,5 godziny, bo tutaj samochodem średnio się jedzie właśnie 40-50 na godzinę. Nie ma jakby, no po prostu się nie jeździ szybciej, nie? Niestety. Także no mówię, czeka nas długa wyprawa, a w Amedzie czeka nas takie powiedzmy spokojniejsze życie, bo tam jednak jest mniej do zobaczenia, także trochę po prostu sobie tak pochillujemy, tak po prostu po tutejszemu, że tak powiem, pożyjemy. Także pakujemy się i lecimy.
Hej kochani, witamy was już z nowego miejsca, a mianowicie z Amedu.
My siedzimy, pijemy kokoska i obok nas siedzi pan <laughs> i zagaduje. Chcieliśmy właśnie powiedzieć, tak podsumować ten Ubud. Jak ci się podobał?
Było bardzo pięknym miejscem i ja uważam, że to jest takie miejsce, że jak będziecie na Bali, to jest obowiązkowe do zobaczenia.
No to tak, to tak.
Natomiast troszeczkę inaczej jakby ja sobie wyobrażałam Ubud. Nie potrafię powiedzieć, czego oczekiwałam, ale miałam jakiś taki obraz Ubud w swojej głowie, który nie do końca mi się może pokrył z rzeczywistością, ale to też nie jest tak, że on był rozczarowujący, po prostu był inny. Ale Ubud jest fajne, jest dzikie, jest pełno kogutów, które pieją z rana.
No, cały dzień pieją, nawet nie z rana, cały dzień pieją.
Jak się boicie kur jak ja, to też nie jest to najbardziej... Tak, cały dzień.
Cały dzień, całą noc tłukło i tak tłukło i tak bez przerwy.
Tak. No.
<laughs>
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło.
No tak, no ogólnie ja mam tak samo, że jak samo Ubud sobie inaczej wyobrażałem, myślałem, że będzie mniej, nie wiem, mniej ludzi.
Jakby...
Ciężko mi powiedzieć, w sensie w ogóle no, inaczej sobie zupełnie wyobrażałem. Myślałem, że jakby te drogi jakby do Ubud będą bardziej, nie wiem, zalesione i takie dzikie, a że samo Ubud, powiedzmy centrum bardziej rozwinięte.
A natomiast tutaj jak jechaliśmy w tą stronę na północ, tak to jest, nie, to jest A to jest północ, tak?
Tak, to tutaj, to Amed. No północny wschód, no można powiedzieć.
Nie. No to właśnie w kierunku Amedu, to tutaj właśnie były takie, że przejeżdżaliśmy przez dżunglę, przez takie dzikie tereny, więc
Tak. Mhm. To tak sobie właśnie wyobrażałem, że jest w okolicy Ubud. No, także tak powiem. Te rzeczy, które są w Ubud, no to takie jak na przykład tarasy ryżowe albo wodospady, w którym byliśmy w tym odcinku, no to no nie, to jest coś niesamowitego.
trzeba zobaczyć. To są dwa najpiękniejsze miejsca, jakie widziałam w życiu.
No tak. Chyba też bym tak powiedział.
Naprawdę. Tylko jedźcie rano, żeby nikt wam nie zabrał uroków tych miejsc. Nie wiem, jak jest na polach ryżowych, ale na pewno idźcie dalej.
No nie, ale widzieliśmy.
W sensie jakby nie kończcie swojej podróży albo przygody z polami ryżowymi na etapie wejścia tylko na te wszystkie Bali Swing i wiecie, jakieś takie miejsca do robienia zdjęć, bo to jest może połowa tego piękna, które się kryje za tą drogą, która tam jest.
No tak. Mhm. No właśnie my się zastanawialiśmy, że dlaczego tak dużo ludzi, w sensie no nas to po prostu nie kręci, jak kogoś to kręci, to spoko, nie? Ale właśnie w tym Cretya Day Club, czyli to jest taki największy day club w Ubud, no każdy to kojarzy, bo każdy tam po prostu jedzie i robi zdjęcia, nie?
Na pewno go kojarzycie ze zdjęć.
I tam są te takie piętrowe baseny. No dla nas zabiera urok to, ile tam jest ludzi, nie? Bo my jak tam przejeżdżaliśmy któregoś razu, to dosłownie były kolejki do wejścia, nie?
Boże, tyle autokarów. No.
Żeby tam wbić, więc no nas nie jara to, żeby się kisić w basenie przy 100 czy 150 osobach i oglądać tarasy, jak można to zrobić samemu za darmo, nie? W dodatku obok i właśnie podziwiać to bardziej w naturalny sposób, a nie taki turystyczny.
Druga rzecz to właśnie Monkey Forest. I Monkey Forest mam bardzo mieszane odczucia, bo znowu bardzo dużo turystów, ale trochę chciałam tego, bo ja się boję małp i bałam się tego, że mnie zaatakują, wolałam, żeby się skupiły na kimś innym niż na mnie.
Mhm. Tak i właśnie. Tak, ale o dziwo właśnie byliśmy dwa razy w Monkey Forest, bo drugi raz poszliśmy następnego dnia i poszliśmy rano, dosłownie, no nie wiem, z godzinę po otwarciu, coś takiego i było dosłownie tyle samo ludzi, może troszkę mniej, ale za to małpy były, nie wiem, raz, że bardziej agresywne, mniej zainteresowane może ludźmi, a bardziej sobą, w sensie, że jadły po prostu, spały, piły.
Chcieliśmy zobaczyć, jak jest rano. No. Bardziej agresywne, ale to... No. I skały się. <laughs>
Tak, no lepiej było po południu, tak powiem, no.
Ale to też może zależeć od dnia, więc no to nie jest taka reguła pewnie, nie?
No tak. Dokładnie.
Natomiast Monkey Forest jak dla mnie ciężko mi jest powiedzieć. W sensie na pewno to jest chyba takie miejsce do odhaczenia, ale gdzieś w okolicy Ubud, w sensie niedaleko, niewiele dalej, jakby jest bardziej dzikszy Monkey Forest.
No tak, fajnie było zobaczyć. Ale w ogóle w samym Ubud jest nawet.
I przejeżdżaliśmy koło niego, więc stąd wiemy, niestety nie byliśmy tam, bo przejeżdżaliśmy koło niego i pan nam powiedział, jak jechaliśmy do wodospadów.
Ale mówię, jeszcze w samym Ubud jest dosłownie.
Aha.
Że taki jakby, no kawałek dalej, ale obok w miarę jest drugi Monkey Forest, tylko właśnie tam nie chcieliśmy iść, bo uznaliśmy, że jak będzie mniej uczęszczany, to jest dużo większa szansa, że nas małpa zaatakuje, nie?
No.
A tego byśmy nie chcieli, bo małpy mają naprawdę... No nie chciałbym, żeby mnie ugryzła, nie?
Wielkie kły. No.
Byłoby niefajnie. Także ogólnie Ubud bardzo fajne.
Tak, a właśnie, co ja bym chciała tylko powiedzieć, przepraszam cię.
Dobrze, zabrakło nam dnia na pewno.
Całkiem przypadkowo, bo jakby my rezerwując noclegi, jakby nie patrzyliśmy za bardzo, no nie wiedzieliśmy, gdzie będzie najlepiej, może w tą stronę. Nie szukaliśmy jakiś, o, gdzie się zatrzymać najlepiej w jakimś rejonie.
Mhm. No tak, patrzyliśmy po prostu ofertę, jak wyglądają te.
Ale uważam, że ta właśnie ta przestrzeń, na której my byliśmy między Ubud a
Tegallalang.
Tegallalang, to jest najlepsza przestrzeń, dlatego że właśnie macie przepiękne, jak my wracaliśmy z Ubud albo jechaliśmy na tarasy ryżowe, to te widoki tam przejeżdżało się przez dżunglę, były przepiękne.
Mhm.
Fakt, że były one dość krótkie, ale nadal bardzo duże wrażenie robiły. Były fajne knajpy, tak jak ta Huma Cafe, naprawdę mega fajna, klimatyczna knajpa. Bardzo szybko się dojeżdżało do Ubud, bo korki się zaczynały dopiero przy samym wjeździe do miasta.
Mhm. No dopiero największe korki bo właśnie są przy tam Saraswati Temple, przy Ubud Palace, to tam są.
Z krzyży, tak. Właśnie wszędzie, nigdzie nie mieliśmy więcej niż 20 minut z dojechaniem.
Mhm.
No i właśnie blisko było do tych tarasów ryżowych, więc i mieliśmy też właśnie taką spokojną okolicę, taką bardzo tutejszą.
No tutejszą.
Ci ludzie, tam bardzo mało było turystów, więc to jest naprawdę super i ja uważam, że właśnie w tej okolicy, jeżeli szukać noclegu, to nie w samym Ubud, gdzie grozi wam atak małp, tylko właśnie tam, bo Ubud było ruchliwe, bardzo ruchliwe momentami.
Mhm. Tak. Tak. I inaczej
I inaczej w ogóle niż w Canggu.
w ogóle jeżdżą ludzie w Ubud.
Ja to się śmiałam, że tutaj się wszędzie trochę inaczej jeździ. W Canggu w ogóle się inaczej jeździ, w Ubud się inaczej jeździ, tutaj jeszcze inaczej, dlatego że drogi są inne.
Tak. Tak. Ale to jeszcze opowiemy, to nie spoileruj póki co.
Tak, dobrze.
Także polecamy Ubud, zostać na 5-6 dni, jeżeli chcecie tak jak my zobaczyć wodospady, jeżeli nie, no to te 4-5 wystarczą.
Nie, wodospady są obowiązkowe.
Ale
Obowiązkowe są, kochani.
no tak, no tak, tak.
Chociaż jeden, ten Niang Niang, no.
Niang niang. Albo nung nung?
Nie, Nung Nung.
Nung nung, bo niang niang to jest plaża na Uluwatu.
Tak. Nang Nang, Nung Nung.
Nung nung.
<laughs> Nang, Nang, Nung. Wodospad Nung Nung jest obowiązkowy dla was na liście.
Tak. Tak.
Musicie go dodać, bo nie obchodzi mnie to, gdzie jesteście. W Canggu też się szybko dojeżdża do niego.
Tak i tak, i, no właśnie to jest też chore, bo oglądałem jakiegoś TikToka i tam dziewczyna właśnie mówiła, że ten wodospad jest godzinę od Canggu. Ja tak sobie rozkminiam, kurde, my z Canggu do Ubud jechaliśmy godzinę, a to jest w stronę powiedzmy tego wodospadu i my też z Ubud jechaliśmy tam godzinę. Więc o co chodzi? I się okazało, że rzeczywiście tak jest, że po prostu tutaj drogi są takie, że jest jedna główna droga, jakieś rozwidlenie i przez 50 km nie ma w ogóle połączenia tych dwóch dróg.
Więc trzeba po prostu się zawrócić, więc my musieliśmy dojechać do Ubud i na tą trasę, którą się jedzie tak naprawdę z Canggu i dlatego jest tyle samo, nie? Mimo że kilometrów no, nie jest tyle samo, to jedzie się tyle samo.
No.
Więc naprawdę warto ten wodospad pyknąć. Mówię, paru rzeczy jeszcze nie zobaczyliśmy, bo nie byliśmy na tym Rich Walku właśnie. Zabrakło nam o jeden zachód za mało było. Nie byliśmy na, nie pamiętam jak to się nazywa teraz, wkleję tutaj Dedari coś tam. To są takie wielkie posągi, które też robią właśnie wrażenie na zdjęciach.
A no. Wiecie, to jest najgorsze, że my na przykład jadąc tam też mamy takie już nasze spaczenie, że my chcemy od razu na przykład to uwiecznić na nagraniu, na fotce w ładny sposób, a najlepszy sposób, żeby to zrobić, to jest albo o wschodzie słońca, albo o zachodzie słońca, które trwają no maks godzinę, takie wiecie, jakby ten czas.
Tak. Tak, więc możemy być w jednym miejscu tylko, nie?
Tak, więc nie zdążyłem się przetransportować, to jest pierwsza sprawa. Często też trzeba gdzieś dojechać, dojść. No i po prostu trochę brakuje czasu i wiecie, na przykład wiecie, no zrobiliście zdjęcia, ale jest duża różnica, nie wiem, może na jakimś ujęciu będziemy w stanie to pokazać, jaka jest różnica jakby w zdjęciu, nawet nie nas, tylko po prostu samego krajobrazu w momencie, kiedy jest bardzo mocne takie światło z góry, a kiedy jest takie rozlewające się fajne światło, jak jest golden hour na przykład, nie?
Mhm. Tak.
Więc to mówię, nasze spaczenie zawodowe.
Już nie wspominając właśnie...
<laughs> Zawodowe.
Już nie wspominając o wschodach, gdzie po prostu jest mało ludzi wtedy, bo mało komu się chce.
Tak.
No my jak byliśmy właśnie na tym wodospadzie Nung Nung, no to przez godzinę dosłownie praktycznie nikt się nie pojawił, nie? Więc w momencie, gdy ktoś tam przyjechał o 7 rano, to totalnie będzie sam, będzie miał dla siebie po prostu cały wodospad, nie? To jest piękna sprawa. Kochani, jesteśmy w Amedzie i zanim pokażemy wam tutaj naszą miejscóweczkę, bo jest naprawdę fajna, to zjemy śniadanko. I to będzie pierwsze śniadanko, które będziemy robić tak naprawdę sami, bo wszystkie zawsze posiłki jedliśmy na mieście, ale uznaliśmy, że właśnie zjemy w końcu coś swojego, dlatego że też jest mały wybór na te śniadania, te śniadania są drogie, też nie chce nam się cały czas jeździć gdzieś, więc uznaliśmy, że zrobimy sobie je sami. Kupiliśmy wcześniej płatki owsiane, tutaj mamy odżywkę białkową prosto z Polski, izolecik białka. No i zrobimy właśnie owsiankę tylko taką po balijsku. Dlaczego po balijsku? Dlatego, że głównym jakby tutaj graczem będzie dragon fruit. No i banany. Te banany tutaj są wyjątkowo gorsze, takie normalne, smakują jak normalny banan.
Normalne. Normalne.
Także kuchenka gazowa. Ło!
Ostatni raz robiłem owsiankę na oko nigdy. Jakby zawsze mam swoje proporcje, zawsze z płatków owsianych 4 razy mniej, a raczej mleka czy wody jest 4 razy więcej niż płatków. Także ciekawe, czy to wyjdzie. Jak będzie trochę za gęste, to...
Wyjdzie, tylko pytanie jak?
A no tak, wiadomo.
<laughs>
Także gotujemy, gotujemy. Tutaj jeszcze kupiliśmy taki jogurcik. No to jest zwykły jakby jogurt po prostu, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję.
Zaraz zobaczymy. Jest jak jogurt normalny. Nie wiem co.
Tylko zsiadły. No poważnie, bo on się zsiadł. Dobra, ugotowała nam się elegancko. O, proszę bardzo.
Gęściutka.
Trochę gęsta, nie wiem, czy nie za gęsta.
No.
Trzeba będzie trochę dodać wody.
Troszkę. Nie!
Dobrze będzie, Bobo. Spokojnie. Wiem, co robię.
Totalnie źle będzie. Już chlupie.
Wiem co... Nic nie chlubię, po prostu trzeba wymieszać. Ja jestem królem owsianek. Wrzucamy naszą odżywkę białkową. Tu mamy odsypane...
Proszek mocy.
Co?
Proszek mocy.
Tak. Tyle? <laughs> Zdrówko. Jedząc owsiankę nagle odwiedził nas kotek. Nie wiadomo skąd, ale no to jest czyjś, no bo ma obróżkę, także albo to jest właściciela, czy kogoś tu pracującego, no albo no kogoś tutaj w okolicy.
No pij sobie.
A jest taki po prostu chudziutki, no taki ładny, ale taki chudziutki, jejku.
Musimy mu kupić saszetę.
Musimy mu saszetę kupić. Bo wodę wychlipiał. Biedny taki jesteś, taki chudziutki, tak. Możesz mu dać trochę. Już dostał tutaj saszetunia. Kitku. Niestety tylko Whiskas było do wyboru. <laughs> Już przepraszam, że nic jakościowego. I w ogóle strasznie drogie mam tu jedzenie dla kotów. Pewnie ogólnie koty jedzą to, co upolują. Bo saszetka kosztuje no jakieś 4 zł. To jest... No u nas wydaje mi się, że jest w ogóle taniej. Nie wiem, ile kosztują takie saszetki, bo takich nie kupujemy. Bo nasz dostaje <laughs> karmę premium. Ale wydaje mi się, że Whiskas kosztuje mniej niż 4 zł.
No nie wiem.
Tutaj wuja i ciocia będą karmić. Możesz wpadać. Całą saszetkę opierdzielił. Naraz taki głodny był. Kiciuś. Witam w naszej willi w Amedzie. Tak to wygląda, tu mamy kota nawet swojego, jak widzieliście przed chwilą, który się domaga jedzenia, bo jedna saszetka mu nie wystarczyła. Także ustaliliśmy razem we trójkę, że <laughs> pójdziemy zjeść my i jak wrócimy, on dalej tu będzie.
To dostaję saszetkę.
Tak, w sensie kupiłem po drodze saszetkę i po prostu no, na pewno się upomni przez te 3 dni. Nie?
No, także idziemy. Tu mamy taki duży taras z wentylatorami, z jedną ładną ławeczką, z drugą ładną. Tam mamy bardziej taką kanapę, kuchnię. Co jest fajne, to tutaj nas zaopatrzyli w zbiornik z wodą, także nie musimy wody kupować, także mamy zbiorniczek 19 litrów. Właśnie kuchnię jako tako zaopatrzoną na tyle, że można było zrobić śniadanie. Następnie przechodzimy do dalszej części tarasu, jaką jest basen. I to jest najmniejszy basen póki co, gdzie byliśmy, ale to jakby braliśmy to pod uwagę. W sumie to dobrze, nic nie szkodzi, jest dobrze, można się popluskać, popływać nie, ale żeby się schłodzić w sam raz, chociaż nie wiem, czy można to mówić o schłodzeniu, bo tu temperatura zarówno morza, jak i prawdopodobnie wody w basenie jest praktycznie taka sama jak temperatura powietrza, bo to jest 28 stopni, więc no, jest naprawdę ciepło.
I nic nie szkodzi.
Ale zdecydowaliśmy się na tą chałupę jeszcze z jednego względu, a mianowicie mamy tutaj taras na dachu i tam was zapraszam.
Takie dzikie przejście tutaj. Mamy na tarasik. DTS.
O.
O, jest kicia!
<laughs> I tu mamy ogromny taras.
<laughs> Przyszedł.
Jeszcze z niego nie korzystaliśmy, ale jutro z niego skorzystamy. Można tu zrobić trening, można tutaj się, nie wiem, położyć, w cieniu schować, ale naprawdę ten taras jest przeogromny i jest piękny widok dookoła. Jest wszędzie zielono, tu mamy trawkę. <laughs> Ona nie jest nagrzana.
Piotrek nadał imię naszemu balijskiemu kotkowi.
Tak, jest bursztynek.
Jest bursztynkiem, bo ma bursztynowe oczka.
Mam bursztynowe. Tak, jest, no taki, no nie rudy, tylko taki pomarańczowy bardziej. Żółty nawet trochę.
Piotrek jest daltonistą, także wybaczcie mu.
Nieważne.
Dla Piotrka zieleń na Bali to nie jest zieleń.
To jest inna zieleń po prostu.
O Jezu, myślałam, że na niego stanęłam, a tu jest ten kijek.
O. Idziemy.
Chodź, bursztynku, chodź. I tutaj jest pierwsza sypialnia i ponownie, jak przy ostatnim naszym lokum, to jest takie lustrzane odbicie tych dwóch sypialni, także pokażemy Wam tą, która jest przez nas niezasiedlona, ponownie, bo jest czyściutka. O nie, zepsułeś to?
<laughs> Ręcznik brałem stąd.
Był tutaj łabędź piękny, z kwiatuszkami. Ja mówiłam Piotrkowi, nie bierz ręczników. Co ja mam pokazywać?
I tutaj mamy łazieneczkę i łazienka w podobnym stylu jak pokój i też robi mega fajne wrażenie. Tutaj ponownie mamy ten piękny sufit, jest troszeczkę betonu. Widać po prostu, że jest to nowe budownictwo tutaj na Bali i to też czuć. Tynka i wychodzimy. I opowiem Wam pewną ciekawostkę a propos tej willi, bo póki co wydaje się piękna, cudowna, najlepsza na świecie i najlepsza, w jakiej byliśmy, ale
No właśnie, ale, bo jak przyjechaliśmy tutaj, to początkowo tego nie zauważyliśmy, ale później okazało się, że pod łóżkiem leżały karaluchy. Dwa. I takie na pół martwe, w sensie, że jakby otrute, ale jednak, no wiecie jak jest, nie? W sensie, że karalucha ciężko jest ubić, więc jeszcze się trochę ruszały, a do tego jest tu pełno, nie wiem co to jest tak naprawdę, no jakieś glizdy.
jeszcze trochę się ruszały. Glist po prostu, w sensie dżdżownic, o może tak, tylko czarnych.
Tak, tak i naprawdę tego jest mnóstwo, nie? W sensie my dosłownie, ja w nocy spsikałem tutaj podłogę właśnie takim sprayem na karaluchy, bo tutaj był.
I na skoczy, patrz, patrz.
<laughs> I rano zobaczyłem, że nie wiem, było z 10, 12 i dosłownie tu leżało z 12, 15 larw martwych. I dzisiaj właśnie zauważyliśmy, że wzdłuż basenu jakby w takiej wnęce jest tam taka dziura i tam jest właśnie pełno tych dżdżownic.
Ogólnie chciałam tylko napomknąć, to jest dość śmieszne, że w Europie czy w Stanach, jak macie karaluchy w jakimś hotelu, <laughs> to jest to, wiecie, no najgorsze, co może być, nie?
Tak, zamykają hotel.
Straszne rzeczy, a tutaj jest takie, dobra, trzymajcie spray.
No.
Bo ogólnie tutaj ja podejrzewam, że karaluchy to jest jakby takie żyjątko, które jest jakby tutaj w dżunglach i tak dalej, że to nie jest tak, że to jest jakby oznaka tego, że jest brudno, czy coś jest nie tak, tylko po prostu jest to kwestia tego, że no jest to jednak w dziczy, więc te karaluchy, czy też inne właśnie żyjątka sobie tutaj przychodzą, bo znajdują schronienie, jedzenie lub na przykład światło je przyciąga, to różne rzeczy mogą być, więc tak mi się wydaje przynajmniej, no nie zgłaszaliśmy tego, no bo raczej oni wiedzą o tym, że te karaluchy są, skoro był spray na karaluchy.
Tak jest. Mhm. No tak. No i zobaczymy.
I też nie ma ich więcej, to jest ważne.
No, zobaczymy jak będzie wieczorem, bo tak naprawdę wczoraj właśnie te wieczorem te larwy zaczęły wychodzić.
Bo tak... No, larwy, no.
I jak znowu dzisiaj będą wychodzić, no to zgłoszę już i powiem im, że po prostu, no nie wiem, dali mi więcej tego sprayu, nie? Jakby, <laughs> bo nie wiem, co mogą więcej zrobić, bo no, więcej raczej nic nie dostaniemy.
Będę walczył.
Ale pełno jest tu jakichś właśnie szerszeni, bąków, jakichś komarów, robaków.
Ale tego też było w Ubud.
No ale więcej tego tu jest zdecydowanie. No może rzeczywiście więcej jest tej zieleni, nie wiem. Niemniej jednak idziemy teraz jeść do...
Co chciałam jeszcze tylko powiedzieć, to że w Canggu też widzieliśmy karalucha, tylko że on był właśnie na zewnątrz.
Tak? A, tak.
Na ścianie szedł i tam
Tak.
I wiecie, owad na zewnątrz, a owad w środku.
No był na zewnątrz. Są różnice.
No tak, i jakby mniej brzydzi, nie?
No.
Na zewnątrz. No, tak czy siak
Ale mówię, no jakby uporaliśmy się z nimi. W sensie wynieśliśmy je.
idziemy do knajpy, która jest akurat blisko nas. Pierwszy raz pójdziemy do knajpy na piechotę, bo jest tak blisko. Bo jest dosłownie 100 albo 200 metrów od nas. Jak oceniasz?
Bardzo fajnie, ja bardzo chciałam przyjść do takiej knajpy, gdzie będzie się tak siedziało przy takim normalnym stołku.
O.
Mega fajnie.
Dostaliśmy tutaj na przywitanie <laughs> shota, healthy shota z imbirem i jakieś chipsiki takie wegańskie.
Mocno pachnie. To jest jackfruita.
Co?
Z jackfruita pani powiedziała, bo...
A, chyba tak. Dobry.
Dobry, myślałam, że będzie mocny.
Mocny.
Znaczy, ale tak, że będzie mocny taki,
Mocny bez alkoholu. Mocne.
że jak szoty u nas imbirowe, nie?
Mhm.
Że są takie nie do wypicia czasami. A ten jest naprawdę mega dobry.
Dobry. Ojej.
To nie jest on.
A, no myślałem.
Nie, ten jest jeszcze mniejszy. Jakie one są skoczne.
Patrzcie.
On wygląda totalnie jak jego brat.
<laughs> Na przystawkę mamy banana nuggets.
Nie wiem, co to jest w sumie.
Nie wiem, co to jest. Tu mam 3 sosiki do wyboru, także testujemy. Kurwa, dobre. Nie wiem, co to, ale to dobre jest. Ciekawe, jak bardzo spicy. O, bardzo. Kolejny posiłeczek. Główne danie. Wszystkiego po trochu tu mam. Nawet nie wiem, co to.
Nasze jedzonko, czyli
No i na deser mamy lodziki. Skusiliśmy. Ciekawe, czy są tak dobre. Jak oceniasz?
są dobre, ale nie są tak dobre jak wtedy.
Patrzcie, wróciliśmy i kotek sobie śpiulkał akurat. Także zgodnie z obietnicą dostajesz saszetę. Powiem wam, że ta knajpa w Amedzie, w której byliśmy, to jak będziecie gdzieś tu w okolicy, nawet gdzieś dalej, to naprawdę ruszcie się, przyjedźcie, bo dawno nie jadłem czegoś tak wyjątkowego, tak powiem, bo to nie było takie, że wiecie, że prócz tak naprawdę tego sosu tego majonezu wegańskiego curry, który rozwalił mi głowę i wylizałem cały ten liść bambusowy z niego, to potem ten kolejny posiłek był po prostu taki inny zupełnie. Miałem tam bardzo dużo różnych smaków, bardzo dużo przypraw i przede wszystkim bardzo dużo różnych konsystencji jedzenia. Bo tam był szarpany kurczak, były orzeszki, były jakieś orzechy zapieczone z jakimś, nie wiem, miodem czy z czymś tam. Były ziemniaki, był bodajże karczoch, był starty imbir, także naprawdę mnóstwo tego było, różnych takich ciekawych, fajnych rzeczy, także naprawdę bardzo fajna kuchnia fuzyjna, cała jakby atmosfera tam, a przede wszystkim co mnie zdziwiło, to było stosunkowo tanio. Bo za naszą dwójkę ja zostawiłem napiwek, bo tak mi smakowało, ale za naszą dwójkę, za dwa posiłki, za przystawkę i za dwie kole zero, jeszcze na początek dostaliśmy właśnie te szoty, no to za to wszystko zapłaciłem, czy zapłaciliśmy około 70 zł, także naprawdę sztos. Nie spodziewałem się takiej miejscówki w tym miejscu, ale teraz tam, gdzie zaraz pojedziemy, to tam dopiero jest miejscówka. Już wczoraj tam byliśmy i chyba będziemy tam na każdy zachód słońca.
Hi.
Jestem Witer.
Jaki? A witer. Hi.
Hello. Jesteśmy w Sunset Point w Amedzie i właśnie to jest mega dobra miejscówka, żeby zobaczyć zachód słońca. Właśnie dzisiaj będziemy oglądać całe, bo wczoraj już byliśmy, jak już słońce zaszło, ale i tak było bajecznie. I tu wygląda to tak, że generalnie miejsc jest bardzo dużo, bo tutaj spokojnie myślę, że to pomieści 100 osób albo nawet i więcej. I wygląda to tak, że wchodząc płacimy 200 tysięcy rupii, czyli to jest niecałe 60 zł jakby takiego zadatku i to jest to, co możemy wykorzystać jakby na barze, jakby jedzenie i picie. I jak chodzi o ceny, to są bardzo spoko, bo to na przykład, no nie wiem, mojito kosztuje 75 tysięcy, także no to jest około 20 zł, także można powiedzieć, że te ceny są jak na alkohol bardzo tanie, także bardzo fajnie. Jedzenie wczoraj też jedliśmy bardziej takie przekąski, no to były spoko w smaku, ale no nie powiem nic więcej.
No były spoko.
No tak.
W sensie, bo jedliśmy tylko frytki i kurczaki, i chipsy.
Nuggetsy.
I no, kurczak był spoko, a no frytki jak frytki, no wiecie, o co chodzi.
Także no... A frytki to właśnie, więc no jakby nic szczególnego, więc nic nie mogę powiedzieć więcej a propos jedzenia tutaj. Dzisiaj może zamówimy pizzę, nie wiem, ale widok robi robotę na maksa.
Ale ten widok.
Tutaj jest obok właśnie Jemeluk Beach i w Jemeluk Beach
Ciekawe, czy dzisiaj, ale już nurkują.
jest tutaj kaplica zatopiona.
Nurkują.
Mniej więcej tutaj, gdzie są ci ludzie, tu jest mniej więcej ta kaplica, z tego co wiem. Także będziemy tutaj sobie chillować bombeczkę, zachwycać się widoczkiem, zachodzącym słońcem, wulkanem, chmurami, które są bardzo nisko i wygląda to naprawdę majestatycznie.
Jak Jurassic World. Mówię wam. Jakby dinozaur zaraz miał wyjść z tej góry.
I tutaj taka przystaweczka, czyli właśnie chicken fingers, to samo co zamówiłem wczoraj. To jest kurczaczek, fryteczki, a takie przekąseczka do piwerka i drineczka. Tu mojito.